Witamy. Dzisiejszy wynik z wykopków. Tutaj pierwszy szpadelek to jest tak. To jest chyba trójka pruska, wycieruch. Z jednej strony herb. Dwójeczka pruska. Jedyneczka Prusy. Tu druga wojna światowa, fastyga, nie?
Swastyka.
10 feningów. Tu dziesiątka też Prusa. Guzik, no takich z munduru chyba jakiś ozdobny, czy cywilnego.
Tu z herbem.
Tu z herbem, na pewno z munduru i to już Prusy.
Stawił ostrość.
O, widać nawet.
O, gładki.
Tu gładki, nie wiadomo czy to cywil. Tu jakieś takie elementy ozdobne. Tu też. To też takie coś wyszło, nie wiadomo. To nie wiem, czy jest jakiś właśnie od tych sokoła dzwoneczek, nie, już kiedyś takie coś znalazłem.
Dzwoneczek z sokoła.
To jakaś łuska, pepeszka.
Pepeszka.
Tu nie wiadomo, odlew, no konik, coś tego.
Jakiś konik.
Także tyle. Teraz kolega. Hicior zostawimy na później.
Stawimy na koniec.
Guzik, druga wojna światowa, Polski z orzełkiem. Tu coś ozdobnego, też z jakimiś inicjały są.
Tu widać jakiś
To też jest. 5 groszy bodajże PRL, aluminium. Tu jedynka w fajnym zachowanym stanie.
jedyneczka.
Tu jest guzik.
Ale tu coś jakieś są, ale mało widoczne.
Też są jakieś mało widoczne. Tu też guzik polski.
Drugi gładki.
5 groszy.
PRL.
Też guziczek.
Guzior.
Tu właśnie z takich ładniejszych. Poprzednik też taki był. Podobny. Bardzo.
Jedna kulka.
No, kulki
Trafionka płaska, druga jakby cięta.
ścięte, nie? Tu chyba guzik to też, bo albo jakiś wycieruch, moneta. Tu też guzik.
Następny guzik, no i
No i tu trafienie dnia dzisiejsze, można powiedzieć. Super. Spróbujemy wyostrzyć.
naciśnij na monetkę. Albo ja nawet ją położę.
Połóż najlepiej i zobaczymy.
Zbliż. Tak jest chyba głowa.
Nie wiemy jeszcze dokładnie, ale coś chyba z Rosja. Znaleźliśmy tak w telefonie na szybko, w necie. No jedna strona się zgadza, ale druga nie za bardzo, nie?
Czekaj, w tamtą nagrywałeś, nie?
No w domu będzie czas.
Było, że chyba Rosja carska, Karolina, nie, Katarzyna II.
Zidentyfikujemy, nie? No tylko tam z tyłu był ten orzeł, nie? Ten taki dwugłowy, a tutaj jest co innego, nie?
Naciśnij na monetę.
O, pięknie, teraz wyostrzyło 1769.
Drugą stronę.
No, też super widać, nawet nie trzeba ostrzyć. Stan idealny, bez żadnego czyszczenia, srebro pierwsza klasa. Nawet na boku jeszcze te ząbki widać na rancie. No, także nie jest tam jakaś pokancerowana. Super. Głęboko była?
Nie, do 20, 17, 15 cm.
17 cm, no. Także to i to wszystko z jednego pola, najwięcej można powiedzieć.
Niedużego.
Niedużego.
I co najlepsze, w koło pełno poszukiwaczy chodziło.
No, chodziło i tu kurde nie wiem, czy nie zaglądali z takimi sprzętami, że głowa boli. A
Chodzą tu chłopaki z e-trakiem.
traki, nie traki i inne Proximy, ale chyba nie wiem, te pole albo za słabo było, albo omijali, nie?
Proximy. Omijali. A pokażemy, a my tylko co? Gareciki. 250.
Dwie sztuki, cewki standard,
Tak, mamy. Ja mam jedną większą, kolega ma sharpshootera, ale jednak przyzwyczajenie chyba do oryginału.
koncentryk.
Pokażemy okolice. O, tu za góreczką nasze pole. Kolegi nie łapiemy w kadr.
Nie, nie, nie.
Dobra, do następnego wypadu.
Za tydzień może.
Jak zawsze w niedzielę.
W niedzielę.
Od 6 do 12.
Weekend. Takie przyzwolenie mamy. <laughs>
<laughs> Na tyle żony pozwalają.
No. Pozdrawiamy wszystkich poszukiwaczy.
Narka.